Uniwersum Harry'ego Pottera, może nie przez wszystkich lubiane, na pewno zapisało się na kartach historii e, światowej kinematografii. To akurat trzeba przyznać, nawet jak nie jesteś fanem tej serii, to chyba to widać. Ja z kolei powiem, że do filmów o tym e, jakże młodym czarodzieju mam e, szczególny sentyment. Jak byłem bardzo mały, to moja mama e, czytała mi e, do snu właśnie książki z tej serii. Później jak zacząłem się interesować filmografią, to obejrzałem wszystkie części i spodobały mi się. Aczkolwiek chyba trochę się zapominam, ponieważ dzisiejszy film nie jest o Harrym Potterze. Pragnę wam przedstawić młodsze rodzeństwo tej serii, od tej samej autorki, czyli mianowicie Fantastyczne Zwierzęta. Zapraszam do oglądania. W tym materiale będę się głównie skupiał na pierwszej części, ponieważ jak ktoś nie wie, to jest też druga. W tym roku to już w ogóle będzie hit, ponieważ wychodzi trzecia. Warto się jednak skupić na tym, jak powstał ten film. Historia krótka, lecz nawet ciekawa. Generalnie majątek J K Rowling, czyli autorki powieści Harry'ego Pottera, wycenia się na ponad sześćset milionów dolarów. Niektórzy uważają, że jest to więcej, ale ja z oficjalnych źródeł wyczytałem właśnie taką kwotę. Mimo wszystko widać, że jeśli dalej chce pracować nad projektem Harry'ego Pottera i ogólnie uniwersum tej serii, to nie robi tego z potrzeb portfela, tylko z po prostu zamiłowania do swojego dzieła. I o ile Harry Potter to jest książka, a film to jedynie adaptacja, to Fantastyczne Zwierzęta już nie. Film Fantastyczne Zwierzęta i jak je znaleźć powstał yy, niewątpliwie przez olbrzymi sukces Harry'ego Pottera. Po zakończeniu sagi Harry'ego Pottera twórcy musieli się zmierzyć z nie lada wyzwaniem. Nie można było tak zostawić popularności, którą się nacieszył Harry Potter. Trzeba było zrobić kolejny film. Z tego co się orientuję, to postacie występujące w filmie już wcześniej egzystowały w uniwersum Harry'ego Pottera, ale po prostu ich historia została przełożona, no jakby to powiedzieć, na duży ekran. I tak powstał przyzwoity film z dobrą fabułą. Światowa premiera odbyła się ósmego listopada dwa tysiące szesnastego roku, a w Polsce film zadebiutował dziesięć dni później, czyli mianowicie osiemnastego listopada, oczywiście tego samego roku, i został przyjęty dosyć dobrze. Nie można tego powiedzieć o drugiej części, ale jak mówiłem na początku, tutaj skupiamy się na pierwszej. Głównym bohaterem filmu jest Newt Scamander, grany przez wybitnego Eddiego Redmayne'a, a sam film opowiada o fantastycznych zwierzętach, które Newt trzyma w swojej zaczarowanej walizce.
Chyba nie muszę dopominać, że co druga postać w uniwersum Harry'ego Pottera to czarodziej, więc w przypadku Scamandera nie jest inaczej. Film zaczynamy od tego, że rudy pisarz czarodziej przyjeżdża do Ameryki. W trakcie trwania filmu dowiadujemy się, że Scamander zalicza tą wizytę ze względu na swoje zwierzęta. Oczywiście wszyscy wiemy, że prawdziwy cel tej eskapady to wydojenie jak największych pieniędzy z pozostałych części Harry'ego Pottera, ale według scenariusza Newt chce wypuścić jedno ze swoich zwierząt na wolność, do naturalnego środowiska, czy jak to tam się biologicznie mówi, bo nie za bardzo wiem. No i tu zaczynają się schody. Już w pierwszych scenach filmu nie wszystko idzie zgodnie z planem. Mianowicie Niffler, po polsku niuchacz, jedno ze zwierząt Scamandera, ucieka z walizki. Z racji, że jest to zwierzę, które lubi swego rodzaju błyskotki i biżuterię, trudno będzie je złapać. Mimo wszystko Newt wie, w czym rzecz i wyrusza do banku. Tam spotyka kolejną postać w tym filmie, czyli Jacoba Kowalskiego, który jest Mugolem. Jak ktoś nigdy nie oglądał Harry'ego Pottera i nie wie, co to jest Mugol, to jest to osoba nieznająca magii, która nie potrafi ją dysponować, po prostu nie czarodziej. Z początku interakcja między tymi dwoma panami jest dosyć mała, ponieważ Scamander szybko ruszył, by szukać swojego fantastycznego dziobaka, ale totalnie przez przypadek z walizki Newta wypadło wykluwające się jajo jednego z jego zwierzaków. Jajko znalazło się w rękach Kowalskiego. Mugol natomiast zalicza swoją wizytę w banku, ponieważ chce założyć piekarnię. Jednak się nie udaje i bank szybko odrzuca jego propozycję. Gdy Scamander dalej wącha za niuchaczem, Kowalski zauważa, że w jego kieszeni coś się wykluwa. Wiedząc, że Anglik musi mieć z tym coś wspólnego, szybko woła Scamandera. Newt, nie dbając o dyskretność, teleportuje siebie i Mugola o piętro niżej. Kowalski jest zszokowany, a Newt podziwia to, co się z jajka wykluwa. Czarodziej w ogóle nie przejmuje się Mugolem, dlatego schodzi jeszcze piętro niżej, mianowicie do sejfu, mając nadzieję, że tam znajdzie swojego niuchacza. Nic bardziej mylnego, ponieważ tam siedzi i zgarnia nowe monety. Kiedy na miejsce przybywa ochrona banku i myśli, że tych dwóch chce go okraść, Newt ponownie wyciąga swoją różdżkę i teleportuje Kowalskiego oraz oczywiście siebie poza teren banku. Scamander chce wyczyścić pamięć Mugolowi, natomiast ten jest w szoku i ucieka. Okazuje się, że przez cały czas e, poczynania Newta śledziła Popertyna Goldstein. W trakcie ich rozmowy dowiadujemy się, że pracuje ona dla Ministerstwa Magii i z przykrością muszą zgarnąć Newta. Mianowicie za to, że najpierw nie potrafił pilnować zwierzęcia, a później zapomniał wyczyścić pamięć Mugolowi. Tak się prezentuje mniej więcej wstęp filmu. Później dowiadujemy się, że w Nowym Jorku, ponieważ to jest główne miasto wydarzeń, grasuje pewien potwór. Ludzie oskarżają Scamandera, że to coś pochodzi z jego walizki. Wyjaśnienie jest dosyć ciekawe i nie zawiodło. To w sumie jest główny wątek filmu.
Jak na Harry'ego Pottera przystało, można liczyć na fajne pojedynki różdżkami. Plot twist też dobry, nie to co w drugiej części, ale tak, skupiamy się na pierwszej. I oczywiście obsada. Aktorzy zagrali miodzik, po prostu jest świetnie. Ja się bardzo cieszę, że ten film powstał i chciałem powiedzieć, że jestem fanem. Sam czasami wolę obejrzeć tą pierwszą część niż niektóre Harry'ego Pottera, bo uważam po prostu, że jest lepsza i ciekawsza. Ja uważam, że ten film zasługuje na ocenę siedem na dziesięć. Naprawdę. Nie jest wyśmienicie, nie jest okropnie, jest po prostu dobrze, przyjemnie się to ogląda. To tyle, ile mam w tym filmie do zaoferowania. Czekam na trzecią część Fantastycznych Zwierząt, która będzie już w kwietniu tego roku. I będę powoli się z wami żegnał, ponieważ wszystko, co chciałem przedstawić, przedstawiłem. Życzę wam miłego dnia. Możecie się podzielić swoją opinią w komentarzu, na pewno przeczytam, ponieważ dopiero startuję z tym kanałem i chciałem go jakoś rozwinąć, a relacja z widzami na pewno w tym pomoże. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia.